Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Minek i...
I Diaxu.
No, dzisiaj będziemy nagrywać sobie na serwerze Vertez, coś tam dalej.
Nie, to nie jest Vertez, co ty pieprzysz?
Znaczy jeszcze raz.
Mieliśmy na tym nagrywać, ale znowu, tak samo jak na Jaś MC, ja nie mogłem nagrywać na swoim koncie, bo ktoś już wszedł wcześniej ode mnie i zmienił tam hasło czy coś tam. Tak samo ma MR Korba czy Minek na vertez.pl.
No właśnie.
No, tak wyszło.
No właśnie.
I gramy na mcsurvi.pl.
No dokładnie.
4, 3,
Jesteśmy na Wampir.
res, vampires.
Wampir.
Ej, no, jestem znowu człowiekiem, a ty?
Też jestem za tobą.
No, o, gdzie jesteś? O, widzę cię, siema.
Chyba.
Trzymajmy się razem. Trzymajmy się kupy, bo kupy nikt nie ruszy.
Coś bije. No oby. Ej, zgubiłem cię.
Tu jestem.
Gdzie?
Tu, o, tu.
O, o.
Jestem.
Ja nic nie widzę, to jest głupie.
No właśnie trochę, to jest jaskinia. O, chodź tu, tu jest jasno tak trochę.
Lol. No.
Co to było? Ej, jakieś nudności dostałem.
Właśnie nie wiem. Mam nudności.
No właśnie, to jest głupie, ale fajna ikonka.
Ojej. I patrz, tu jest zej... Dobra. <laughs> Coś było.
O Jezu. Dobra, chodźmy tu.
O ludzie.
Widzisz mnie?
No.
Dobra, to chodź za mną. Please.
Idę za tobą.
Tu co jest jakiś parkour.
Spoczko. Lubię nawet.
Albo ja spadłem jak coś. Chodź tędy, no tędy co szliśmy i... O, mały zombie! O Boże, no!
No to mamy dedać?
No właśnie chyba tak.
Nie! Get the fuck! No, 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 no.
O!
Idź stąd. Uff, ale się wsrałem.
O! Coś mnie bije!
Ej, uważaj! Uważaj!
O, ty wampir! Kurde, widzę go! Widzę go! Widzę go! Widzę go! Szybko, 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 szybko! Zabiję go! Jej.
Nie, on mnie bije. Kościół szmato.
Gdzie jesteś? Nie widzę cię!
Idę tam, biegnę. No, nie, bo mnie... Nie, nie, nie.
Chodź tam, gdzie byłeś! To ty?
Lecę.
Chodź, widzę.
Tam, gdzie byłem. Jestem tu, gdzie byłem.
Kurde! Teraz mnie biją!
Dobra, przeszłem gdzieś tam, nie wiem, gdzie jestem.
Dobra, ja też tu jestem chyba.
W takiej dziurce.
Jezus Maria, ja stąd idę.
Ty szmato. Idź stąd.
Zabiłem go znowu! Jakiegoś prędza. Nie, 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 nie! I dobry jestem w te klocki.
Nie! Serdu.
Zajebiście. Po prostu jaram się jak guma R1.
Pomszczę się. Ej, dobry jestem.
No.
Dwóch już zabiłem. Wziąłem cię, ziom!
Dobra.
Bo nie, to nie ty.
Kogo mnie chcieć?
Nie, jakiegoś zioma. Nie zabijaj mnie, please, sorry.
No dobra, jak na razie. Stoi już.
O Jezus! Nie, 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 nie. Widziałem cię, Frędzlu!
Kogo mnie?
Nie, jakiegoś zioma.
Jakiegoś zioma, nie?
Idź mi stąd! Idź mi... No nie, zabili mnie.
Odejdź, duszo nieczysta. O.
Ale jestem... Nie. Dobra.
Wampirę wygrały arenę. <laughs> Arenę.
Żal! Ale dobrze mi szło, żal.
Bardzo dobrze.
No to dobra, no to widzimy się w następnym odcinku. Chodź tu. No i nara. I mam nadzieję, że w następnym odcinku zagramy sobie w CSGO.
O.
I ty też. Dobra. No to nara.
No cześć.